Cześć, witam Was w kolejnym filmie z cyklu Słowo na Niedzielę. I dzisiaj taki temat dość kontrowersyjny i powiem, co człowiek to opinia w zasadzie. Chodzi tutaj o temat krzyżowania ras bydła mlecznego, międzyrasowe krzyżówki, szczególnie o krzyżowanie holsztynów z innymi rasami, można powiedzieć bardziej prymitywnymi, mniej takimi intensywnymi, więc do rzeczy. Generalnie tendencja do krzyżowania holsztyna z innymi rasami wygląda tak, że są cztery główne rasy, z którymi krzyżujemy holsztyny. Jest to rasa Montbeliarda, Simmentala, Brown Swissa oraz czerwona szwedzka. Wszystkie to są rasy też mleczne, jednakże o nieco niższych walorach użytkowych, produkcyjnych względem holsztyna. Ale co najciekawsze, jak wypadają krzyżówki takich ras z holsztynami. No i przygotowując się do tego odcinka, powiem szczerze, nie chciałem bazować wyłącznie na własnych doświadczeniach, czy też doświadczeniach osób znanych, zajmujących się hodowlą i takimi eksperymentami, że tak to ujmę. Bardziej chciałem zajrzeć do wyników prac naukowych, jak to po prostu wynika. I zanim przedstawię Wam suche fakty, powiem Wam, jakie idą korzyści względem krzyżowania. Po pierwsze, mamy zwierzęta bardziej odporne, bo tamte rasy są bardziej prymitywne, nie są tak wysoko rozwinięte produkcyjnie i też mają bardziej rozwinięte inne cechy niż tylko i wyłącznie produkcja mleka, czyli zdrowotność nóg i rozród. A krzyżówki natomiast, jak to przenosi się na krzyżówki, po prostu, że dłużej są użytkowane w teorii i też to na to wskazują troszeczkę wyniki badań. I też jeśli chodzi o rozród, to według badań takie krzyżówki są bardziej płodne. Ale dlaczego są one bardziej płodne? Bo u nich są porody lżejsze, u tych krzyżówek. Nie mylić tego, że pokryjemy holsztyna i pierwsze ciele będzie łatwy poród. Nie, dopiero od tego uzyskanego cielęcia one po prostu będą następne pokolenia łatwiejsze miały porody, za czym idzie, że cielęta są zdrowsze i szybciej regenerują się, zachodzą w następną ciążę. Także to jest taki plus ich. No i drugi plus, no z tego właśnie wynika, że one dłużej będą na stadzie, bo rozród mamy lepszy i Ten jeszcze kopyta też troszeczkę, one są, jeśli chodzi o mobilność, troszeczkę odporniejsze. No i też są odporniejsze na pewne anomalie, są mniej wrażliwe, bo jeśli chodzi o holsztyny, no to trzeba z nimi się naprawdę delikatnie obchodzić i każde błędy skutkują obniżeniem produkcji UHF-a. Ale to są takie plusy, są też i minusy. Pierwszy minus to jest taki, że jeżeli będziemy krzyżować holsztyny, to na stadzie pojawią nam się krowy różnego kalibru i też trzeba uwzględnić to, dobierając odpowiednią wielkość legowisk, stanowisk dla takich krów, bo już będą zróżnicowane, tak, że nie będziemy mieli gabarytowo jednego stada, tylko będą troszeczkę inne sztuki. No i to też niesie ryzyko, bo te krowy krzyżówki są z reguły większe, silniejsze i będą dominować nad stadem, nad holsztynami, także to też trzeba uwzględnić, co zresztą wpłynie negatywnie na produkcję reszty stada, jeżeli się taka pojawi agresywna. Nie mówię, że holsztyny są święte, ale z reguły są bardziej spokojniejsze, szczególnie to widać przy pierwiastkach i przy pierwszych udojach, gdzie te krzyżówki naprawdę z mojego doświadczenia, nie tylko mojego, powiem szczerze, potrafią na początku dać popalić w pierwszych, pierwszych dniach ich użytkowania mlecznego. I jeszcze jednym takim minusem głównym tych krzyżówek jest to, że przy holsztynach było doskonalone cechy odnośnie wymienia. Po pierwsze to jeśli chodzi o choroby i o wszystko to, co się dzieje wokół wymienia, no to u holsztynów jest to dużo, dużo odporniejsze, przystosowane po prostu bardziej do intensywnej produkcji mleka. Druga kwestia to ustawienie strzyków, czyli pod robota. Łatwiej nam znaleźć fajne buchaje, fajne linie, które będą nam robiły wymię, które będzie przygotowane pod dój robotem. Oczywiście nie mówię, że krzyżówek robot nie wydoi, czy też czystych ras, z którymi krzyżujemy, też robot da radę, ale jest trudniej po prostu to uzyskać i nie zawsze uda nam się potomstwo wygenerować, z którym sobie robot poradzi. Przepraszam, że będę posiłkował się ściągaweczką, ale chcę Wam przedstawić też, jak to wygląda na danych produkcyjnych, jeśli chodzi o krzyżówki ras względem Holsztyna. I tutaj mam przed sobą wyniki z Minnesoty z 2017 roku. Przebadanych było około 2000 krów, z czego niecały 1000 to był czysty Holsztyn. Montbéliard z Holsztynem 513 sztuk i szwedzkie bydło czerwone z Holsztynem 540 sztuk i wydajność mleczna odpowiednio po kolei. Holsztyn 11 tysięcy niespełna, Montbeliard niewiele mniej, krzyżówka z Montbeliardem, bo tylko jakieś 30 kg, niecałe wydajność. I szwedzkie bydło tu jest troszeczkę mniej, bo jest 10 500 z ogonkiem, ale natomiast parametry takie jak tłuszcz i lecimy odpowiednio. Holsztyn 3,74, Montbeliard 3,83, oczywiście krzyżówka, i szwedzkie, krzyżówka szwedzkim 3,93, średnia tłuszczu. Białka po kolei 3,05, 3,14, 3,19, czyli mamy niewielki spadek produkcji mleka przy takich krzyżówkach, ale mamy też troszeczkę wyższe parametry, co nam to rekompensuje. Do tego mamy jeszcze wiek pierwszego wycielenia, średnio u wszystkich grup zwierząt 24 miesiące w każdej. Odsetek ciężkich porodów też po kolei Holsztyn czysty 1,5%, przy Montbeliardzie z Holsztynem 1,6 i przy szwedzkim bydle czerwonym 1,7. Także ta łatwość w rozrodzie taka jest dyskusyjna, jak pokazują badania, ale natomiast odsetek martwych porodów u jałówek po kolei 9, 4 i 5, czyli u krzyżówek mamy silniejsze cielęta, tak? No i teraz czas to troszeczkę jakoś podsumować i wyrazić moją skromną opinię na temat takich krzyżówek i też powiedzieć, jak ja do tego się odnoszę i w swojej pracy, czy w ogóle mam jakieś krzyżówki. No i po prostu tak, moim zdaniem krzyżowanie ma sens wtedy, kiedy nie jesteśmy w stanie zapewnić Holsztynom odpowiednich warunków do produkcji mleka, czyli po prostu brak czasu, nadmiar obowiązków, może budynki niedostosowane, czy też mamy słabe warunki glebowe, gdzie nie możemy wyprodukować wysokiej jakości pasz. Wtedy skłaniałbym się ku krzyżowaniu ras, bo możemy uzyskać wyniki nie mniejsze niż przy Holsztynie, albo nawet i większe. Do tego będzie mniej problemów, mniej kłopotów i będą po prostu mniej wrażliwe na jakieś tam nasze niedociągnięcia. Natomiast jeżeli dążymy i chcemy, mamy na celu po prostu intensyfikację produkcji, jak najlepsze wyniki, no to tylko i wyłącznie rasa czysto holsztyńsko-fryzyjska i po prostu dbanie. Wiadomo, że zawsze się zdarzą niedociągnięcia, zawsze czegoś nie dopatrzymy, jakiś tam odsetek tych chorób musi być. To jest nieuniknione i to nieważne, czy będą krzyżówki, czy będą czyste rasy, zawsze coś tam się po drodze nam zdarzy, także nie ma co się załamywać i poddawać. Także chcemy mleko, dla mnie to jest sprawa jasna, Holsztyn, Może to być troszeczkę subiektywne, bo ja osobiście jestem fanatykiem tej rasy, ale też posiadam w stadzie krzyżówki, bo mnie to bardzo ciekawi i lubię eksperymentować. Niegdyś sporo było krycia Montbeliardem i Simmentalem, także za plecami moimi tutaj stoi krzyżóweczka z Montbeliardem. Już tam ma niewielki odsetek tej rasy, bo to jest już jej matka po prostu była z krzyżówki. Tu jest już po prostu następną pracę hodowlaną poszliśmy w kierunku wypierającym, czyli dalej w Holsztyna, więc tego odsetku jest niewiele. I jakie są moje doświadczenia z tych mieszanek? No jednak mleka jest. Jest widocznie mniej względem Holsztynów, patrząc po wydajnościach życiowych. No i Montbeliard mocno mnie bardzo zniechęcił, bo przy tych krzyżówkach była tendencja do poddajania, czyli że jeżeli było coś tam w genach Montbeliarda zamieszane, no to już trzeba było taką krówkę uważać, bo wchodząc na oborę lubiła inne poddajać. I to jest udowodniony fakt, także z tym nie dyskutuję. Simmentale. Simmentale też fajna rasa, tylko że po prostu zwierzęta rodziły się bardzo duże i był problem przy porodach. Szczególnie nie polecam Simmentalami kryć jałówek, to jest naprawdę wyższa konieczność, albo poszukajmy innej rasy. A natomiast teraz wróciłem do Simmentala i troszeczkę mam krzyżówek z Brown Swissem, z tego względu, że takie mieszańce stosowałem przy sztukach, które było ciężko zapłodnić, tak? Przy kłopotliwych. Jak już któraś była inseminacja nieskuteczna, wtedy ustawialiśmy na hormony, bądź też już któreś ustawienie na hormony, które nie przyniosło rezultatu, wtedy wjeżdża krzyżówka i bardzo fajnie łapało Simmental, Brown Swiss tak o. Także jeszcze z Brown Swissem nie miałem doświadczenia, dopiero pierwsza jałówka czeka na wycielenie, kilka miesięcy jest zacielona, taka krzyżóweczka z Brown Swissem, także będę mógł się wypowiedzieć. Więc co, mam parę Brown Swissów, krzyżówek, teraz kryję Simmentalami te kłopotliwe sztuki i jeszcze mnie kusi, jak Simmental się skończy na czerwoną szwedzką, jak to będzie wyglądało, jak to będzie po prostu wyglądały te krowy. Więc eksperymentuję, tak? Na tych takich sztukach, że po prostu mam zacielić mięsnym i ewentualne potomstwo już nie będzie nadawało się do hodowli, wolę po prostu zrobić sobie taką krzyżówkę i jeżeli pojawi się Jałóweczka to będzie taka ciekawostka i ciekawe doświadczenie hodowlane. No niestety nie mam za dużo tych jałówek, żebym mógł sobie selekcję robić i wprowadzać jakiś tam dynamiczniejszy, przyspieszyć po prostu postęp genetyczny, dlatego na przeczekanie, można powiedzieć, robię taką sobie zabawę, a może przekonam się do którejś krzyżówki i któraś się sprawdzi, ale to wiadomo, to trzeba jeszcze parę lat ładnych doświadczeń, żeby coś więcej na to powiedzieć, także myślę, że temat wyczerpałem. Emisja tego odcineczka wypada akurat w Wigilię Bożego Narodzenia, także pragnę Wam życzyć wesolutkich świąt. Oczywiście dużo zdrówka, bo to jest podstawa, bez tego nic dalej nam się nie ułoży i przede wszystkim spokoju oraz odrobiny wytchnienia i wolnego czasu w życiu codziennym, żeby Wam się wszystkim układało, wiodło i doliło w nadchodzącym roku, więc jeszcze raz wesołych świąt.